Kilka dni po sukcesie na 62. Światowych Targach Wynalazczości, Badań Naukowych i Nowych Technik na Wydziale Nauk Medycznych zaprezentowano urządzenia nagrodzone w Belgii.
Całościowo krótko przedstawię sprawę, która pokazała się już w ogólnokrajowych i w lokalnych mediach.
Nasi naukowcy zdobyli 3 złote medale, które otrzymały zespoły kierowane przez profesora Jerzego Gieleckiego, profesora Wojciecha Maksymowicza oraz profesora Andrzeja Kukwę.
Nawet pierwsze informacje pojawiały.
Ponadto zespół profesora Gieleckiego dostał Grand Prix brukselskich targów za stworzenie urządzenia do łączenia obrazów tomografii komputerowej i rezonansu magnetycznego.
Drugi raz w historii udało się Polakowi związanemu z medycyną otrzymać Grand Prix. Pierwszy to był pan profesor świętej pamięci profesor Zbigniew Religa za prototyp sztucznego serca. Drugi raz teraz pan profesor Gielecki i doszliśmy właśnie do Grand Prix. Wszyscy wstali, hymn europejski, bo tam było wiele różnych.
Już na samym początku widzieliśmy, że jest bardzo duże zainteresowanie tym urządzeniem do wizualizacji danych z rezonansu i z tomografii komputerowej. Jest to bardzo trudne zagadnienie, ponieważ wymaga niesamowitego spotkania ludzi, którzy mają wiedzę z zakresu morfologii struktur, czynności tych struktur z ludźmi, którzy potrafią to wszystko przedstawić w postaci oprogramowania.
Metoda polega na tym, że po dopasowaniu danych tomografu i z rezonansów możemy te dane dowolnie interaktywnie przycinać. Wygląda to tak, jakbyśmy wycinali dziury na przykład albo odcinali fragmenty kości. To oprogramowanie pozwala na przeglądanie wyników naszej pracy w postaci oglądania całej historii. Te karty mogą symbolizować nie tylko poszczególne etapy pracy, ale mogą pokazywać różne scenariusze chirurgiczne, mogą też pokazywać różnych pacjentów.
Profesor Andrzej Kukwa na targach zaprezentował urządzenie służące do diagnozowania drożności dróg oddechowych.
Wprowadzenie takiego kombinezonu i do takiego hełmu, który został stworzony, pozwala na sprawdzenie przepływu dróg oddechowych, w drogach oddechowych różnych, i nosa, i ust, i zmierzenie jeszcze do tego zużycia tlenu w dłuższym okresie czasu, to znaczy wielogodzinne badanie może być, człowiek może nawet spać w tym.
Projekt jest szerszy, wiąże się z dwoma projektami badawczo-rozwojowymi realizowanymi wspólnie przez Wydział Nauk Medycznych Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego oraz Szpital Uniwersytecki. Dotyczy budowania laboratoriów, które pozwolą w sposób szczegółowy oceniać zaburzenia drożności dróg oddechowych i wpływu tych zaburzeń na inne choroby ogólnoustrojowe. Oraz drugi projekt, który będzie jakby oceniał wpływ budowy twarzoczaszki na wszystkie elementy związane z drożnością dróg oddechowych.
Zespół profesora Wojciecha Maksymowicza opracował prototyp urządzenia do pomiaru stopnia osłabienia stopy.
Pomysł był medyczny i to tak powinno być. To jury na to zwracało uwagę. Znaczy jest potrzeba i musimy ją spróbować zaspokoić. Więc to było po stronie medycznej, to był mój pomysł, że trzeba, bo widzę chorych, którzy to określenie powinno być precyzyjne, jaki to jest stopień niedowładu. Potem zwróciłem się z tym do kierownika katedry mechatroniki naszego uniwersytetu, Wydziału Nauk Technicznych, profesora Piętaka, który bardzo życzliwie podszedł. Przydzielił nam właśnie doktora Śmieję i doktora Szymona Nitkiewicza, którzy rozpracowywali możliwość zrobienia. Pojawiły się kolejne wersje urządzeń mechanicznych połączonych z elektroniką i udoskonalane w rozmowach z nami i również w sprawdzaniu u pacjentów. W efekcie urządzenie było już na tyle dojrzałe, że można było zrobić zgłoszenie patentowe i przedstawić na wystawie.
Mówiąc, łańcuch kinematyczny wygląda troszeczkę inaczej niż w stosowanych dotychczas urządzeniach. Dzięki temu zdecydowanie podwyższa się dokładność tego, a przecież o to chodzi w diagnozie. Tak, na kości piszczelowej da się pomiar siły, która przekłada się w sumie na moment. Tak, mierzone są siły na czujnikach, położenia kątowe stopy, części bazującej. Te wszystkie dane są rejestrowane i wizualizowane na ekranie laptopa. Prowadzący badanie odpowiada tej czerwonej kresce. Zadanie pacjenta jest nadążanie za tą czerwoną kreską.
Zdobywcy nagród zbierają zasłużone gratulacje, ale nie mają zamiaru spocząć na laurach.
Wielka satysfakcja jest taka, że 3 lata pracy naszego zespołu, bardzo intensywnej pracy, zostały docenione.
Chcemy przełożyć to szybko na projekty, które pozwolą nam to dalej rozwijać. I już mamy spotkania dotyczące przygotowania wniosków na projekty europejskie, na badania Narodowego Centrum Badań i Rozwoju.